Siemanko mordeczki, witam was w kolejnym Szama Vlogu. Znowu McDonald's. Miałem rzadko jeść, ale po prostu lecę do centrum handlowego, do Galardii. Pomyślałem, wpadnę tutaj, McWrapa zjem, bo akurat kupony miałem. No cóż, po prostu się opłaciło. Z kawusią, z frytkami. Wiem, że te frytki są niezdrowe, ale mówi się trudno. Na razie fuck diet. Bekonowy wrap, oczywiście z kurczakiem. Z kurczakiem oczywiście. Wiadomo, jaki tutaj jest. No i co? Czekam. Czekam akurat jeszcze picie. Kawusię sobie zamówiłem. Także elegancko. Okej, no to już mam wrapik. Tutaj jest napisane, że jest góra, to dobrze. Keczupik jest, ale mi się nie chce z keczupem. Okej, kawusia z mlekiem sojowym. Także jeszcze foteczka na Insta i próbujemy. Okej, no to dawno nie jadłem akurat właśnie McWrapa. To już kurde będzie ponad 5 lat. Ostatnio w Radomiu, jak jechałem do Warszawy. I tak się prezentuje. Wrapik, sałata, bekonik, kurczak. Ok, jeszcze tylko jedna mała foteczka tutaj na Insta z otwartym i próbujemy. Ok, no to cóż, próbujemy. Na razie to ugryzłem tylko chyba kawałek bekonu. Całkiem dobry. Sos jakiś taki chyba majonezowy. Majonezu nie lubię, ale tysiąca wysp może być. Zapomniałem w ogóle powiedzieć, jaki sos. Moja wina. Frytki jak zawsze dobre. A kawusia. Oj. Trzeba jednak pokryweczki zdjąć. Dobra, spróbujmy tego kurczaka.
Okej. Może nie jest to jakieś mistrzostwo świata. Sam bym lepiej zrobił takiego wrapa, ale no cóż, McDonald's to McDonald's, no to ma inny w ogóle inną kategorię, inna to kategoria jest. <laughs>
Męczyć z jakimś tuńczykiem za tam, nie wiem, na ile teraz 1200, to w dolarach mówię. Tak z przyzwyczajenia wszystko mam w dolarach liczone. Ja potrafię zrobić średnio
Smak całkiem ok. Pomidor jest świeży, sałata chrupiąca. Kurczak, no jako tako doprawiony. Najlepszy oczywiście z tego wszystkiego bekon. <laughs> Chociaż się tak bardzo nie przebija, ale może być. Po prostu pomyślałem, że coś nowego, żeby było na kanale. Także jest naprawdę poprawnie. Ok, to zobaczymy się na podsumowaniu. Ok, to już McWrap skończony. Frytki skończone. <clears throat> Tylko tutaj się jeszcze zostały, ale takich stacji to po prostu nie jem. <laughs> No i cóż, teraz podsumowanie. Z całego zestawu najlepsza była kawa. Niestety, tym razem nie pykło za bardzo. Trójka. Daję tróję, ponieważ po prostu ta tortilla, ten wrap był po prostu miękki. Nie było za dużo tego mięsa, także wiecie, no jak dla mnie mogło być lepiej. Sos w porządku. No ale ta miękka tortilla jednak to nie moje klimaty. Wolę po prostu opieczone, na chrupiąco, takie burrito bardziej. No cóż, tym razem po prostu była średniawka. Ale można się najeść. Ja akurat zapłaciłem za to 13 zł. Zapłaciłem za to 13 zł, bo miałem akurat kupon. Wrap bekonowy 8, kawa z mlekiem sojowym 2 i frytki 3. Można się najeść, aczkolwiek szału nie ma. Dupy nie urywa. Osobiście myślałem, żeby może jalapeno burgery wziąć, ale jak widzicie, no jednak się zdecydowałem na tego wrapa. No, nie można powiedzieć, że żałuję, ale raczej średniawka. Także trzymajcie się, wielkie pozdro. Piona!